Witam serdecznie, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj ponownie chciałem pograć Ammarem 6-5-3, to jest ta kosmiczna talia na dżinach, władcach chmur, plus jeszcze kilka fajnych zaklęć, no i sporo łutów szczęścia. No bardzo grywalna talia, bardzo, bardzo dobra, wysokie win ratio, więc warto wrzucić jeszcze jeden odcineczek, żeby ją przypomnieć. Co my tutaj gramy? 4 razy Noc Wschodzącego Księżyca, 4 razy Gradobicie, 16 stworów, 3 razy Uczony, 4 razy Rakshasa, raz Słowik, 4 razy Gargulec, Shinoshi, 4 razy Dżin, Władca Chmur, 18 zaklęć, 4 razy Kamienna Tarcza, 4 razy Rój Insektów, 2 razy Szczelina, 4 razy Zamraźnięta Fala, 4 razy Lodowy Meteor, 26 łutów szczęścia, 3 razy poprawiona taktyka, 2 razy luka w pamięci, 4 razy koleje losu, 2 mosty, 4 obozowiska, raz magiczny układ, 3 razy ulubione zaklęcie, 2 razy zapomniane zaklęcie, 4 razy krąg dziewięciu, raz mistyczne przeczucie, <clears throat> 0 budynków razem 69 kart. Talia ma już sporo odmian naprawdę, widziałem dość ciekawe nawet wersje z... Boże, z tymi dżinami nienasyconymi bodajże, one tak się chyba nazywały. Właśnie z tym kolesiem, nienasycony dżin. <clears throat> Ma taką dziwną pasywkę, na początku twojej tury usuwa z któregokolwiek cmentarza losową kartę zaklęcia. Jeśli to niemożliwe, niszczy, czy też nienasycony dżin jest po prostu niszczony. No za piątkę 4-4 wymagania 5-4-9, no niezły koksiur, szczerze mówiąc, jakaś karta pierwotna. Tylko właśnie nie wiem, czy jak on jest niszczony, to czy on ląduje na cmentarzu, czy on całkowicie jest niszczony i wypada z obiegu, że tak powiem. No skoro jest napisane, że jest niszczony, to chyba w ogóle nie ląduje nawet na cmentarzu. Ja sobie zagram tą swoją starą wersją. Ona mi się całkiem nieźle sprawdza. Jak mam daily questy na akademię, to cały czas tą talią tak naprawdę tłukę te daily questy na akademię i gra się mi nią naprawdę fajnie. Chociaż tak jak mówię, jest bardzo sporo już odmian tej talii powstało. Między innymi właśnie z tymi nienasyconymi dżinami. Widziałem też wersję chyba z tajemnym orłem. Też widziałem kiedyś taką wersję z tajemnymi orłami. I chyba z tygodniami żywiołaków zamiast tego gradobicia. No to też jest ciekawa opcja. To jest stworzenie magii pierwotnej, więc można ich sobie podnosić też kolejami losu, więc no tak jak mówię, no tych talii jest naprawdę sporo, już jakichś dziwnych odmian tego deku. On jest naprawdę bardzo dobry i można sobie tam potestować, coś pozmieniać, pokombinować. Okej, widzimy się za moment na polu bitwy, będziemy sobie tym pykać. Okej, to startujemy tą kosmiczną talią. O, Zygfryd. O, nie ciekawa demolka, mam nadzieję. Koszar. Rozdanko. No rozdanko nie jest najgorsze. Jest coś za jeden, mamy krąg dziewięciu, po prostu miodzio. Czego chcieć więcej? Plus jeszcze kanałowanie magii. A, to tam pół biedy z tym kanałowaniem magii.
Najważniejsze, że mamy coś takiego jak krąg 9. No, przy okazji jeszcze poprawioną taktyka. Wywalimy krąg 9 i co tu jeszcze można by usunąć? Poprawioną taktyka. Można by usunąć chyba ten zapomniane zaklęcie. Weź wybrane natychmiastowe zaklęcie z cmentarza przeciwnika. No on raczej zaklęć tu nie ma, więc można spokojnie usunąć. Okej, za jeden usuniemy kryształ. Tym typkiem można się tutaj chyba ewakuować. Okej, no tu zamarznięta fala będzie miała co robić. Szczerze mówiąc. No chyba, że on uda mu się nastakować jakieś, zrobić jakieś kosmiczne staki. Wtedy może być problem. Jeśli ma odwody, tak to gra jakby miał odwody, więc może być różnie, zobaczymy. Okej, to sobie klikniemy. To i let's go. Okej, 6-3, więc pasywka działa chyba już. Ammara? Ja wymaga 6-3, no dokładnie. A, w sumie mam jeszcze szczelinę, więc można zmasakrować mu, oprócz zamarzniętej fali, to jeszcze można zmasakrować mu koszary wszystkie. Więc nieźle. Tak, może być piącha. Co to zagrać? Rój insektów? Też byłoby niezłe. Szczerze mówiąc, pyk. Pyk. <laughs> Miociu. Wprost to zagrał. Koleś genialnie. Tylko żeby on gry mi teraz nie poddał, bo coś czuję, że on zaraz podda grę. Nie, nie podda, gra dalej, okej. Twardy zawodnik z niego jest po prostu. To co, zamarznięta fala? No może niekoniecznie. Okej, to piącha. Garguś i na przykład krąg 9. Bingo. Może być tak. Okej. Rycerzyk, tak? No dobra. <clears throat> Zapomniane zaklęcie. Co tu robić, co tu robić? No niestety niewrażliwość na odwet. Można by go meteorem pacnąć, ale to się raczej nie przyda.
To chyba zagram sobie gargulca. Być piącha. Garguś. Powiedzmy, że tak, tego sobie przeniesiemy tutaj. Człowieczka. Garguś z 2 można by zagrać w sumie Noc Wschodzącego Księżyca. Tylko co by to odrzucić? To na pewno złoto szczęścia, zaklęć. Zaklęcia są same przydatne. No można by meteor ewentualnie wywalić, bo on tak zygzakiem będzie się chyba starał na razie grać. No i musiałbym mu wywalić tego Dżina. Nie, no podaruję sobie. Nie mam złych kart na razie. Nie potrzebuję dobierać. Nie wiem, jak jakoś nie przepadam za odrzucaniem kart z ręki. Staram się po prostu grać z tym, co mam na ręce. Rój insektów. Z ile potrzebuję? 6, 9 surowców, żeby zabić, kurczę blade. Tego typka. Może rój insektów? Tutaj sobie zafundować. Jeszcze gargulce mi poginą, ten mi zginie. No dobra, nie będzie rój insektów. Potniemy to wszystko. Ile to będzie damage'u? 7 damage, to trochę sporo, to chyba tarcza. Bingo. I co? I to tyle w tej turze. Może być piącha i let's go. O, zobacz, czy on mi dobrał z pasywki kartę, bo zginął mi kurczę uczony. Nie jestem pewien, czy dobrałem kartę, może trzeba było iść w magię. No whatever, teraz sobie pójdę w magię. No, to mnie trochę nie bawi. Ta świątynia aniołów, więc można by się jej pozbyć tą szczeliną. Staną mi 4 surowce. O. Troszkę w pierdziel tu dostanę. Dobra, rozwalmy te krapiszcze. 4 surowce zostały. Tak, gargusia damy sobie tutaj. Tego gargusia damy tutaj. No i magię, no Boże, zapomniałem magii dodać. Okej, ja mogę Dżina zagrać, co nie jest nawet złą opcją. Dobra, niech będzie Dżin tutaj. Zobaczymy tylko, czy on jakieś staki zagra. Ołtarz aż. Na pewno może mi tego gargulca na dole zabić, tylko no jak zagra jakieś staki, to mu się zwiększą z automatu. Z pasywki, no ma staki niestety.
Co tu robić? Co tu robić? Karcioszka. Dżin. Poprawiona taktyka. Co tu poprawiać? Magic Deal można wywalić. Dalej, może jedną Rakshasę. Robione zaklęcie, mistyczne przeczucie. No magicznych kart on to chyba dużo nie ma, więc można wywalić to mistyczne przeczucie. On z magicznych kart chyba ma tam tylko anielicę i to tyle. Tak naprawdę. Więc można się pozbyć tego raczej. I tak, zostało 9 surowców. Jeden dżin, co mógł podnieść? Dżina i ewentualnie jakiegoś gargulca. Za dwa zostanie mi 7 surowców. Dwa dżiny mogę zagrać. Będzie. Tak. Powiedzmy, że tak. Okej. Zakaz targetowania tutaj Nextura. Jakaś zamarznięta fala by mi stykła w końcu. 4 w talii jeszcze żadnej nie dostałem. Może uda się go nawet przewinąć. Okej, to tak. Rój insektów można pacnąć. Zobaczymy, czy tym stakiem zaatakuje. Za 8 surowców, no jeszcze ma 8, może coś tam pozagrywać. Albo meteorem. Zafundować mu meteorka. I co, za 5 coś będzie, czy nie będzie? No w sumie dobrze, że podniosłem tego Gina, bo mi teraz go wywalił. Ciekawe, czy on to gra w ogóle tą kosmiczną równowagę, ale nie widziałem, żeby grał kosmiczną równowagę. Nie było chyba na razie żadnej. Jeszcze jednego. Jesus, serio.
Okej, to tak. Rój insektów zostaje 7. Mogę to zakatrupić, tego niespecjalnie. Nice, koleje losu. To się pacnie. To się pacnie. Podniesiemy sobie na pewno. A ten przeżył skubaniec. A to dobrze. W sumie. No tak, on przeżyje. To co? To tarcza? I teraz nie wiem, czy używać tych kolei losu i podnosić jednego dżina, czy... No bo jeśli on będzie miał powstanie łowcy zaświatów, to mi go na pewno usunie z cmentarza, to mnie nie bawi trochę. Można go przewinąć, dobra, zaryzykuję. Będzie tak, tak, tak. Okej, nie ma powstania łowcy zaświatów. Sam się zastanawiam nad tym gradobiciem, ale koleś mnie wręczył. No dobra, teraz trzeba podnieść na pewno dwa dżiny. I dalej coś kombinować. Trochę mało kart mam. Na szczęście został mu tylko jeden typek z tego całego staku, więc nie jest źle, chociaż ma 7 HP. Szczelina, no i dobrze, niech będzie szczelina. Podniesiemy sobie na pewno dżiny, a jednak ma kosmiczną równowagę skubaniec. Tak. Co tu robić? To można przenieść tu. To można zagrać tutaj. Zostanie mi 8 surowców. To można zagrać tutaj. Może on ma 7 HP, serio. No i teraz to dźwięknąć tym meteorem, czy nie? Nie ma kart. 9 karcioszek, ale nie, no nie chcę wywalać kart, bo 3 damage to trochę za dużo. Chociaż... Może... Nie wiem, co robić z tym meteorem. Zagrać go tutaj, czy nie? Trochę zrąbałem, może powinienem go zagrać tu. Albo trzeba było pacnąć meteorem anielica tego przestawić gargulca tutaj. Co tu robić? Co tu robić? Może gdzie jest jakaś zamarznięta fala? No come on. Dobra. Żegnam. O, elegancko. Mamy mięso, armatkę.
Tia, tylko że on się wyleczył. Jeszcze sobie Anicę cofnął skubany. <clears throat> Budowa. Koszary pierwsze? Okidonki. Boże, to teraz meteor by się przydał jakiś, albo zamarznięta fala, chociaż... Zamarznięta fala by mi stykła na pewno. 4 damage, no to wszystko, zakaz atakowania. Mistrzostwo świata. Ulubione zaklęcie, chociaż niech mi dadzą. No, tym meteorem to trzeba było chyba jednak targetować tą anielicę. Co on tam skminia, no come on. Shinoshi, o wow, to mi tak po prostu pomoże w tym momencie, że aż... Nie wiem, co mam powiedzieć. No tak, szczelina została tylko jedna, to na razie ją sobie zostawię. Mogę dobrać kartę, zobaczymy, co mi dojdzie. Meteor. No spoko, nie jest najgorzej. Więc tak, meteorem tutaj warto przydzwonić. Pac. Mam kolejnego Dżina. On pewnie zagra Anielicę. To można pacnąć. To jest tak, on tutaj ma szarżę. To może sobie tak, Dżina przeniesiemy. Tu zagramy Gargusia. Tak, tak. I let's go. Okej, no ołtarz Aszy służył, więc tak naprawdę nie ma w ogóle jak się... No nie ma opcji, żeby on się przebił przez tego gargulca. Musi go po prostu normalnie strzelać tymi jednostkami.
Jeszcze ma na pewno, kurczę, tą cesarską wierność Kassandry, więc to coś, że to będzie długi pojedynek. No to nie wiem, wydaje mi się, że to jedyna opcja to przewinąć go, to jest chyba najlepsza opcja. Z tymi koszarami. No fajnie było, jakby zagrał jakąś koszarę szybką, dość dużo tych koszar, żebym mógł to co najmniej z dwa budynki albo z trzy budynki jakby zagrał, to bym walnął mu tą szczelinę i byłoby nieźle. A teraz jakbym dostał zamarzniętą falę w końcu, to bym się nie obraził. No i za 9, co to będzie? Anielica tutaj, wyleczy go od wody. Donki. No, zaatakował, miodziu. Anielica wyleczy coś. Onki donki. To może meteor? Bo nie ma meteor, zamarznięta fala i tyle. Tarcza. A też może być tarcza, nie jest najgorsza opcja. Bierzemy sobie kartę. Kolejny dżin. Można zagrać tarczę. No i doszło mi koleje losu. Co ja mam podnieść tutaj tymi kolejami losu? Nic ciekawego nie mogę podnieść. Kolejny dżin. Tak, na pewno tu mogę pacnąć. Też przydałoby się pacnąć. Tak, to pacnąć. Ile on damage wbije? 6, tak? Z tym dżinem tu jest problem. Dobra, niech będzie tak. Tak. Koleje losu. Znaczy, luka w pamięci. Pacnijmy to elegancko. Od wody poleciały. Teraz co mu zabronić targetować? Chodzi na to, że to jest najlepsza opcja. Niech go nie leczy. No i to chyba tyle. Co tu mogę zrobić? Tego gargulca mógłbym przerzucić tutaj, ale nie wiem, bo no i tak ma szarżę. No chyba, że jakoś dopali tutaj któregoś z tych i będzie miał 4 ataku na nim, no nie wiem. Przeniosę go tutaj chyba. Tak i Nextura. Dobra. Niczym go raczej nie dopali. Nie ma tygodnia najemników. Żadnego, więc będzie musiał dwa razy atakować tego Gina, żeby go zabić. Tego na samym dole. Od wody. No serio, kolejne.
Boże, zamarznięta fala i jest po prostu po zawodach. Ile mu zostało kart? 13 kart w talii mu zostało, lol. Jest ulubione zaklęcie. <laughs> Okej, to podniesiemy sobie to, taki bajer. Piąchy wypadałoby dodać, Shinoshi można zagrać, tak. Zamarznięta fala. Piącha. To za 4 bingo. No i zaczyna się zabawa. A, na Shinoshi mnie nie stać, cholera. Nie fajnie. Dobra. Niech będzie Rakshasa w takim razie. Tylko w pamięci. Mógłbym użyć tego, ale nie chcę używać, bo mam ostatnią sztukę szczeliny, a to dobre zaklęcie na koszarę. Nie mogę je użyć teraz, ale nie opłaca mi się raczej zabijać czy niszczyć tego jednego budynku, więc poczekam sobie jeszcze. Mam tylko dwie sztuki tego, a już... O Boże, serio? Koleś gra tutaj światło oczyszczenia. Oh my god. To nie będzie fajnie. Znaczy no, 3 damage dostanę. Dżiny mogę sobie podnieść z cmentarza, nie ma na szczęście, kurczę blady tego powstania łowcy zaświatów. A najgorsze jest to, że on mi dwa zaklęcia zdjął. Come on. Aha. Pojechał. Dobra, ile ma kart? 10 kart w bibliotece. Fantastycznie, ja mam 20. Co mi tu dropnie? Ulubione zaklęcie. No ciekawe, czy on ma jeszcze jedno to światło <laughs> oczyszczenia. Mogę znowu wszystko zamrozić. Ewentualnie może tarczy? Nie, no zamrażam to w cholerę. Okej, tak. Sanielicę mogę wykurzyć albo zagrać sobie Shinoshi. Nie wiem, co lepsze. Niech będzie tak, Shinoshi. Bierzemy sobie karcioszkę. Tym panom można podziękować. No i zobaczymy, co tu się zrobi. Co tu się stanie. Czy on ma kolejne światło oczyszczenia? Ja uwielbiam grać tą talią, ona jest świetna, naprawdę. Zwłaszcza jak się gra na koszarę, to po prostu tak można trollować przeciwnika. O, kolejne budynki w końcu. <laughs> Będzie można użyć tej kurcza szczeliny.
I zostało biedakowi tylko 8 kart w bibliotece. Nie, Zygfryd do przewinięcia raczej. Znaczy on ma jeszcze sporo HP, więc jak będzie miał jakieś jednostki na polu bitwy, to jeszcze możesz tam się tym jakoś uratować, ale on wszystko zagrywa, co ma chyba na ręce. Więc zobaczymy, co teraz dostanę. Mam tarczę jedną. Myślę, że on światło oczyszczenia gra tylko jedno w tej talii. No koleś idzie na żywioł zdecydowanie, pozagrywał wszystko. Pewnie. No myślę, że skoro zagrałem drugą zamarzniętą falę, to zanim się do następnej dokopię, to trochę może minąć. No i po części ma rację pewnie. Więc tak, ma dwa koszary, znaczy dwa razy koszary, nie wiem czy, no pewnie z trzy razy gra te koszary. Można by odpalić tą szczelinę już teraz chyba. Chociaż nie jestem do końca pewien, bo tylko 3 karty zostało na ręce. A, 16 surowców, mogę coś wywalić, w sumie co ja mógł to wywalić? A znaczy ja dżiny mogę podnieść? Nie, mam jeden. Dwa dżiny mam na cmentarzu. Mogę dobrać kartę albo zagrywać dżiny? Nie, dobiorę sobie kartę, zobaczymy co wypadnie. Poprawiona taktyka. No dobra, co tu poprawiać w takim razie? To można wywalić, to można wywalić. Stworki sobie raczej zostawię, rój insektów, meteor. No chyba tą lukę w pamięci mogę wywalić, bo to mi się tylko nie przyda tak naprawdę już teraz. Jedną mam cały czas na ręce, dobra. Żegnam. Zamarznięta fala, super partia tak zwana. 6 damage'u od Shinoshi, wszystko ginie praktycznie. Łup. Jeszcze mam kolejną zamarzniętą falę miodzio. Po prostu miodzio. Coś takiego. Mogę tarczę zagrać sobie nawet dla zabawy. Chyba zagram. A co? Podniesiemy sobie dżiny. Teraz tak, w sumie mam jeszcze meteory jakieś, dobra. Niech będzie tutaj. Niech będzie tak. Ło, panie. Cesarska poleciała sobie w kosmos. No tu już jest kurczę na pewno. Zostało mu 6 kart na ręce. A, właśnie coś tak czułem, że będzie most tutaj, ale już nie <laughs> chciałem nic mówić. Dobra. O, jeszcze od wody, proszę bardzo. No to już jest koniec zdecydowane. Mam jeszcze meteor, zamarznięta fala. Chryste, w końcu mogę tą anielicę wykończyć. No, święty spokój tego krapiszcza. Coś takiego.
No i poddał grę. No szkoda. Można byłoby się fajnie pobawić. No 24 minuty to trwało. Tak czy siak widać, że no ponoć talie na koszarach są najlepszymi taliami w obecnej mecie. No jak widać, ten kurczę Ammar sobie daje z nimi bezproblemowo radę raczej. On jest, nie no, mi się nim genialnie gra. Można by jakieś tam kurczę powymyśleć wariacje tego deku kolejne. Tak jak mówiłem na początku, można by wrzucić te nienasycone dżiny. Ewentualnie można by było próbować grać jeszcze tajemne orzełki. No, tajemne orły kombią się kurczę z tymi, z dżinami. Można by wywalić gradobicie i dodać tygodnie żywiołaków i to by było też spoko opcja, tak mi się wydaje, w late game by to byłoby to bardzo silne, tylko co by tutaj usunąć? Można by po prostu dodać te cztery orły można by było dodać i to nie byłoby jakiegoś większego problemu dla tej talii raczej. Zaklęć nie ma co usuwać, wszystko się przydaje. Łuty szczęścia też raczej nie ma co usuwać, bo są przydatne. Na siłę jakby ktoś chciał, to można usunąć te zapomniane zaklęcie, to się czasami nie przydaje. I wrzucić te cztery orły i to naprawdę w late game byłoby naprawdę, naprawdę niezłe. Dobra, ja będę kończył, żeby już nie przedłużać. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej.